Witaj, cieszę się, że postanowiłaś wysłuchać tego odcinka. Mam na imię Kasia i zapraszam Cię do wysłuchania odcinka podcastu Kobieta nie od nowa. Daj mi pięć minut, a dzisiaj porozmawiamy o tym, czy da się dobrze z kimś zerwać. Bycie w udanym związku to wspaniała sprawa. A co jeśli nie wychodzi? Jeśli wiesz, że ta relacja Ci nie służy i mimo wielu prób nie ma poprawy? Podejmujesz decyzję o zakończeniu związku. Czy da się rozstać w zgodzie? Czy jest sposób na dobre zakończenie relacji? O tym w dzisiejszym odcinku. Dzisiejsze czasy dają opcję różnego zakończenia relacji. Te po ludzku i takie, które kompletnie są brakiem szacunku do drugiego człowieka. Teraz tak łatwo napisać: koniec, nie pisz do mnie, albo porzucenie bez słowa. Coraz rzadziej trafia się na ludzi, którzy mają na tyle odwagi i poczucia odpowiedzialności za drugiego człowieka, żeby stanąć przed partnerem i zakończyć związek. Wydaje mi się, że to właśnie internet pozwolił nam schować się w domu i uciekać przed odpowiedzialnością. Przeraża wizja partnera, który słucha tego, co mówisz i widzisz jego reakcję na twoje słowa. Stajemy się leniwi i bezwzględni. Ale przecież skoro byliśmy z tym człowiekiem w związku, to musiał być dla nas ważny. Jeżeli nas skrzywdził, no będzie to trudniejsze, ale uważam, że też powinniśmy kończyć związek twarzą w twarz. To jest odpowiedzialność i bycie fair wobec drugiej osoby, nawet jeśli ona nie była. Naprawdę musimy zdać sobie sprawę, że samo rozstanie jest trudną decyzją i krokiem do wykonania, ale nie miejmy sobie do zarzucenia, że źle potraktowaliśmy drugiego człowieka. To jest jedna rozmowa. Skoro podjęłaś lub podjąłeś decyzję o odejściu, to zbierz sobie w głowie powody, dla których tak się stało i najspokojniej jak się da, no bo i tak będzie dużo emocji towarzyszyć. Spotkaj się z partnerem i przedstaw swoją decyzję i jej przyczynę. Ważne jest, żebyś ty miał szacunek do drugiej osoby do samego końca. I teraz ta, wydaje mi się, trudniejsza część, czyli przygotowanie na reakcję drugiej strony. Znamy swojego partnera, więc teoretycznie możemy przewidzieć możliwe opcje. Dobrze jest właśnie przerobić w głowie różne scenariusze i przygotować się na różne reakcje. Oczywiście, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego, ale to zwiększy szanse na spokojne przeprowadzenie rozmowy i nie wybicie się przy trudniejszym partnerze z tego spokoju. Będzie temu towarzyszył stres, strach, smutek. To jest naturalne. Jeśli reakcja będzie spokojna, to naprawdę dużo możecie wyciągnąć z tej ostatniej rozmowy. Możecie przedyskutować, co nie działało, dlaczego jest taka, a nie inna decyzja, czy da się coś zrobić. Ale to jest akurat taka idealna sytuacja.
Zazwyczaj emocje biorą górę i zaczyna się oskarżanie, kłótnia, łzy, no i niestety robi się trudno. I co wtedy? Postaraj się chociaż ty zachować spokój i nie wejdź w miejsce właśnie oskarżania w emocjach. Kończycie relację, z jakiegoś powodu nie wyszło, mieliście czas na rozmowę i naprawę. Poproś o spokój drugą stronę. Jeśli się uda, możecie iść dalej. Ale jeśli nadal nie ma kontaktu, to jest ten moment, w którym uważam, że czas odpuścić i odejść. To tylko utwierdza cię w tym, że podjąłeś lub podjęłaś dobrą decyzję. Podziękuj za wspólny czas i odejdź. Miej szacunek do samej samego siebie, no i do byłego już partnera. Zwłaszcza, że teraz przed wami droga przez poradzenie sobie z rozstaniem i dużo emocji z tym związanych. Daj sobie czas, zadbaj o siebie i o to, jak się czujesz. Reasumując, czy da się dobrze rozstać? Myślę, że możemy wziąć przy ocenie pod uwagę właśnie swoje podejście. Jeżeli my nie damy się sprowokować, wyciągniemy wnioski i zachowamy szacunek do drugiej osoby, to myślę, że wygraliśmy w tej sprawie. Jestem ciekawa, jakie wy macie doświadczenia dotyczące zrywania. Czy niestety rzeczywistość wygląda inaczej? A może wam udało się rozstać w zgodzie lub w podobny do opisywanego sposób? Dajcie koniecznie znać. Może będziecie inspiracją dla innych stojących przed tą decyzją. A na dziś dziękuję za odsłuchanie odcinka i miłego dnia.